Przechodzimy do momentu, w którym trzeba stwierdzić, że i w Polsce są tak olbrzymie przemiany i, i gospodarcze, i społeczne, i kulturowe, że coraz więcej pań zdaje sobie z tego sprawę, że po prostu trzeba żyć w zgodzie z sobą, prawda? Stawianie na naturę i jak gdyby taki lifestyle, czyli my chcemy być ładne. Panie, które mają więcej niż dwadzieścia lat, prawda, plus trzydzieści, plus czterdzieści, plus pięćdziesiąt, yy, znajdują coś dla siebie na tym rynku, ale zdają sobie sprawę z tego, to co przychodzi z zachodu, że kobieta musi być kobietą zadbaną. Bez względu na to, czy jest matką wychowującą dzieci, czy jest właśnie osobą, która pracuje w urzędzie, bo kontakt z innymi osobami, czy też osobą gdziekolwiek indziej, panią w sklepie, prawda? Zamożność społeczeństwa i popyt na usługi kosmetyczne zdecydowanie w Polsce rośnie. Przychodzą z zachodu trendy, jeszcze dziesięć lat temu to była fanaberia, wybryk jakiejś pani, która mogła sobie pozwolić na, na, na pójście do kosmetyczki. W tym momencie te usługi stają się coraz bardziej dostępne, jest coraz więcej osób, które profesjonalnie zajmuje się kosmetyką i my jako potencjalni klienci, konsumenci możemy z tego skorzystać właśnie przy tej wzrastającej świadomości, że ja tego chcę, że ja tego potrzebuję, że mnie się też należy. Więc kosmetyka staje się dostępna. Też, co ciekawe, rośnie zapotrzebowanie na kosmetyczkę czy, czy, czy na zabiegi kosmetyczne wśród mężczyzn. Staje się to zupełnie normalne. Jeszcze, jeszcze do niedawna mężczyzna w salonie kosmetycznym budził zdziwienie. W tym momencie jest to coś normalnego, ale tak jak mówię, to są trendy, które przychodzą do nas, do nas z zachodu. Jeżeli chodzi o panie, które wykonują ten zabieg, wykonują zabiegi, no jest presja, presja na to, żeby te szkolenia odbyły się jak najszybciej. To, co pani dyrektor powiedziała, można zrobić coś szybko, ale zrobić to dobrze, bo brakuje czasu, brakuje osobom tej chwili, żeby się zatrzymały i szkoliły przez dłuższy okres czasu. Natomiast jeżeli już jest to szkolenie, to niech ono będzie dobre i naprawdę z korzyścią później dla odbiorców, prawda, z korzyścią dla rynku. Też co ważne, zaczynają panie doceniać markę, zaczynają doceniać prestiż, zaczynają doceniać jakość. I przede wszystkim te ceny usług kosmetycznych przestają być już bardzo, powiedzmy sobie, takie wygórowane i niedostępne dla, dla przysłowiowego zjadacza chleba. Co jest istotne, że pomimo kryzysu na rynku, który jest wszechobecny i faktycznie gdzieś to piętno wyci- gdzieś wyciska na nas, naprawdę panie dbają o siebie, dziewczyny chcą się kształcić i szkolić w, w kierunkach kosmetycznych i robią to naprawdę dobrze. Tylko właściwie tutaj jest, jest kierunek nasz jeden, żeby to brać i wykształcić dobrze, a z drugiej strony korzystać z usług, które są naprawdę dobre na rynku.
Drogie Panie, o ile to, że ze względu na rosnącą zamożność społeczeństwa dostęp do usług jest coraz większy, jest dla nas zupełnie, myślę, że oczywiste. Ale myślę, że jeszcze warto powiedzieć o dwóch dosyć ciekawych zjawiskach.
Jedno z nich było opisane w Polityce, tej nieszczęsnej sprzed roku po, po narodowej tragedii, yy, gdzie ukazał się sześciostronicowy artykuł na nasz temat, na sześciu ostatnich stronach i, i tutaj panie widzicie zdjęcia dokładnie z naszej sali przy, przy tym stoliczku, plus tą rękę, więc jest, powiedziałbym, że podobnie. Pani Edyta, która pisze o nas słowami: Akademia Sztuki Piękności pilotuje losy pań nie z powodów biznesowych, lecz czysto ludzkich. Czy panie odzyskały równowagę psychiczną, czy nawykłe do oszczędzania, kupowania margaryny zamiast masła, nie pracują na podróbkach zawierających pochodne azbestu, na odpadającym akrylu czy zapowietrzającym się żelu. I generalnie czytając sobie ten artykuł można no, dosyć dużo ciekawych się rzeczy dowiedzieć. Pani Edyta opisała ciekawy efekt, który się nazywa efektem szminki. Tak naprawdę on został mniej więcej dziesięć lat temu wymyślony po którymś z wielkich kryzysów amerykańskich, kiedy zaobserwowano, że sprzedaż szminek jest odwrotnie skorelowana z zamożnością społeczeństwa. To jest jeden z paradoksów ekonomii, który jest de facto związany z tym. Lipstick effect jest mechanizmem występującym w momentach kryzysów gospodarki. Jeżeli nie stać nas na B M W, kupujemy luksus mniejszych gabarytów, w tym czekoladki, szminki oraz wzorki na paznokcie. Jest to fantastyczne podsumowanie w jednym zdaniu. Yy, zwróćcie Panie na to uwagę, że nawet wśród osób mało zamożnych, które często są nieprzyjemnie doświadczone ze względu na swój status w życiu, często z terenów mało zamożnych, wiejskich, i tak większość z tych osób będzie oszczędzała cały miesiąc, ale raz w miesiącu, mimo że brakuje jej na inne rzeczy, zrobi sobie te tipsy za siedemdziesiąt sto złotych. Taki jest po prostu trend, to się, to się obserwuje.
Pójdzie do fryzjera, pójdzie do kosmetyczki, zrobi henę.
Pójdzie do fryzjera, pójdzie do kosmetyczki.
Panie chcą się dobrze poczuć, chociaż raz chwilę
Poprawa nastroju.
I to, i to jest właśnie tak jakby ten drugi trzon nazwy branży kosmetycznej.
poprawienia nastroju, tak.
Nie tylko beauty, czyli uroda, ale też wellness, czyli dobre samopoczucie. Te dwa człony są zawsze ze sobą związane, co doskonale widać także na przykładzie rynku kosmetycznego. Powiedzmy sobie jeszcze o paradoksie Griffena, ponieważ on jest drugim takim zjawiskiem ekonomicznym.
Tak, paradoks zjawisko, które można porównać do odwrotnej elastyczności cenowej, prawda, popytu. Chodzi tu o to, że popyt rośnie pomimo wzrostu cen. No z reguły, jeżeli coś jest droższe, to co się dzieje? No ludzie przestają kupować. Tu wręcz przeciwnie, no jeżeli chleb pójdzie do góry, Takim dobrem jest, że no nie przestaniemy go jeść, prawda? I podobnie jest z usługami kosmetycznymi, że pomimo, że one będą szły w górę, panie nie przestają z nich korzystać. Jasne, że szukają czasami substytutów, alternatywy, ale tak naprawdę pomimo wzrostu cen, taki jest paradoks, że panie po prostu będą wydawały pieniądze na usługi kosmetyczne.
Kosmetyka trwa pięć tysięcy lat. Jest to zawód wieczny. Czuję się zaszczycona, że tytuł w zawodzie przyjęłam i będzie trwać. To jest po prostu jeden z tych tak zwanych wiecznych zawodów, najpiękniejszy z możliwych.
Wiecznych zawodów. Krótkie podsumowanie.
Kobieta, która dostaje się w jakiś sposób do zawodu, nigdy na tym nie traci. Ja tak ciągle apeluję może o tą kosmetykę, niestety, ale mam do kosmetyki i do kształcenia taki bardzo żywy, emocjonalny stosunek. Wiem, że w swoim wieku może nie powinnam mieć aż tak emocjonalnego stosunku do tego, ale już taka jestem. No i tyle. Jak będę mówiła, będę apelować i taki, taki, taki stosunek mam. Tutaj ten efekt szminki. No tak. Jeśli czasami nie czujemy się wystarczająco piękne, czujemy się zmęczone, w jakiś, w jakiś sposób przygnębione, mamy gorsze wtedy samopoczucie. Życie wydaje nam się wtedy, że przytłoczy nas. Już takie jesteśmy kobiety. Ja czasami na zajęciach opowiadam paniom w ten sposób. Pamiętaj, przyszła do ciebie do gabinetu zmęczona Ewa. Po to tylko przyszła do ciebie i chce ci zapłacić za twoje umiejętności, bo ona nie ma tych umiejętności, ona ma inne umiejętności, z których ty później skorzystasz, ale traktuj każdą kobietę, która przychodzi do ciebie, że to jest po prostu zmęczona, czasami zrozpaczona Ewa. Taka też jestem.